Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na tym kanale. Witam wietrzny dzisiaj, ale słoneczny, ale wietrzny dzień. Mam nadzieję, że fryzura nie zasłoni tego, co chcę dzisiaj do Państwa powiedzieć. Drodzy Państwo, dzisiaj będę mówiła o granicach i o słowie nie, które dla osób zaburzonych, toksycznych, przyzwyczajonych do tego, że zawsze i wszędzie jest po ich myśli i funkcjonują w naszej przestrzeni, nie uznając naszych granic i nie uznając tego, że mówimy nie. Mało tego, nie dosyć, że to słowo nie jest uznawane przez te osoby i nie dające nam prawa do odmowy, słowo nie nie daje prawa, jest słowem, które przyciąga osoby narcystyczne, zaburzone, toksyczne do tego, żeby przełamywać, żeby pokonywać nasze granice. I taką chyba najbardziej często niezauważalną, ale przy dużej świadomości siebie, przy tym, że jesteśmy i funkcjonujemy w przestrzeni jako osoby z wysokim poczuciem własnej wartości, świadome siebie. Ja przypominam dostępny kurs o poczuciu własnej wartości, jak je odzyskać, nie tylko być pewnym siebie, ale też stabilnym, odpowiedzialnym, asertywnym i tak dalej, i tak dalej. 6 filarów tego poczucia własnej wartości. Zostawiam to Państwu na kanale, więc przypominam, można sobie samemu się z tego szkolić. Jeżeli jesteśmy osobą, która funkcjonuje w przestrzeni właśnie z poczuciem własnej wartości, to ten mechanizm, o który dzisiaj chcę powiedzieć, czyli odwrócenie ról, on niekoniecznie przybiera formę darwo, ale rolę odwrócenia, wpędzenia ciebie w poczucie winy. I nie ma sesji, którą odbywałabym z Państwem i nie byłby poruszony właśnie ten mechanizm, o którym dzisiaj chcę powiedzieć na kilku bardzo prostych przykładach dotyczących tego, jak funkcjonujemy z poczuciem winy, przerzucaniem poczucia winy, gdzie Twoje słowo nie, gdzie Twoja granica, gdzie Twój dbałość o siebie zostaje przekierowana, to Ty robisz dla drugiej osoby źle. I oczywiście w przestrzeni medialnej, w ogóle w przestrzeni bycia w tym świecie, wiele osób wykorzystuje taki duży powiedzenie, ty jesteś osobą zaburzoną, to ty jesteś toksyczna, ale na to naprawdę, mili Państwo, jest bardzo prosty sposób, banalnie prosty sposób. Zapytaj się o kompromis. Zapytaj się o to, a co proponujesz? A co byś chciał, chciała? A jak chcesz rozwiązać tą sytuację? Co proponujesz? Porozmawiajmy na ten temat. I wtedy przekonasz się, że nie chodzi o rozmowę. Chodzi o bicie piany, o chaos, o wprowadzanie zadymy, jak to młodzi dzisiaj mówią. Dzisiaj oglądałam relację z Nepalu. No, młodzi wzięli w swoje ręce, więc nie jestem zwolennikiem przemocy i uważam, że tak nie trzeba, ale czasami Właśnie tak się przelewa. To taka moja mała dygresja na ten temat. Więc, drodzy Państwo, czasami wystarczy zobaczyć chęć zmiany, chęć usiąść i porozmawiać na ten temat, że ktoś jest do tego skłonny, że ktoś chce wyciągnąć rękę, że ktoś chce zobaczyć nie tylko czubek własnego nosa, ale siebie. I to jest bardzo prosty sposób, żeby odróżnić osobę zaburzoną, toksyczną, chcącą dla nas bardzo źle, chcącą nas za coś ukarać. Więc zapraszam Państwa dzisiaj do prostego, krótkiego, fajnego, pokazującego, mam nadzieję, że fajnego filmu, pokazującego Państwu, w jaki sposób ta rola ofiary i oprawcy jest przekręcana przez Twoje granice. Bo granice osoba narcystyczna zawsze musi złamać, musi je zniszczyć, bo bez Twoich granic nie byłaby w stanie, nie byłaby w stanie mieć z ciebie ofiarę, czerpać z ciebie korzyści poprzez robienie z ciebie złego obiektu. Więc te granice muszą być złamane, a ja dzisiaj pokażę w prosty sposób, jak te granice są łamane. Ostatnimi czasy, kiedy byłam u Przemka Górczyka i pokazywałam mu na prostej przykładzie wstążeczki, jak funkcjonuje manipulacja osoby narcystycznej, zaznaczałam i zaznaczam wciąż, że bardzo ważna jest intencja drugiej osoby. I to, co powiedziałam na samym wstępie, czyli to, że bardzo łatwo sprawdzić taką intencję z waszą świadomością, czyli szukajmy kompromisu, szukajmy rozwiązania, zobaczmy, a co proponujesz, a jak ty to chcesz. Natomiast zawsze bardzo ważne w tej części jest stanie przy sobie, czyli ta część poczucia własnej wartości, która mówi o asertywności, o tym, że zadaję sobie pytanie, czy to, co robimy, mi na pewno służy. I to jest bardzo ważną częścią właśnie tego poczucia własnej wartości. I dzisiaj przedstawię taki przykład troszeczkę inny, w jaki sposób jest to robione, że twoje nie, twoja ochrona granic, twoja asertywność, bo ochrona granic to nie tylko to, bo nam się bardzo często wydaje, że ochrona granic to wtedy, kiedy ktoś bez pardonu wchodzi, obraża mnie, krzyczy na mnie, awanturuje się ze mną, tak? Ale ochrona granic to również to, że jeżeli na coś nie mam ochoty, to mogę powiedzieć nie, mam do tego prawo. Żyjemy w wolnym świecie, tak nam się przynajmniej wydaje. Żyjemy w wolnym świecie, chcemy swojej wolności, chcemy mieć prawa do tego, że mogę zarządzać i robić to, na co mam ochotę. I teraz nam się wydaje właśnie, że to zawsze te granice to wtedy je bronimy, kiedy ktoś naprawdę już głęboko wejdzie w naszą przestrzeń. No i moi drodzy Państwo, to już jest trochę za późno, bo ta osoba nauczyła się, że my bardzo często mówimy Albo nic nie mówimy, kiedy ta osoba przekracza takie właśnie drobne granice w postaci chcę pojechać tu, chcę zrobić to, podaj mi to, daj mi tamto, zrób mi to i tak dalej. Teraz chcę zrobić to, a teraz to. I bardzo często drobnymi gestami przekracza twoje granice, gdzie ty naprawdę nie chcesz na coś mieć ochotę. I posłużyłam się tym przykładem. Dziękuję bardzo serdecznie jednej z pań, która ten komentarz napisała pod moim postem, pod moim filmem, więc pozwalam sobie go mniej więcej zacytować i rozumiem, że nie ma tu praw autorskich, ponieważ jest to komentarz otwarty. Klientka bardzo pięknie, pani, to nie moja klientka, ale moja słuchaczka, napisała bardzo pięknie pod postem, że nie lubiła lunaparków, nie lubiła jeździć na karuzelach, robiło jej się bardzo niedobrze, miała zawroty głowy, odbywało się to potem przez cały dzień bólem głowy, w żołądku wszystko jej tam do góry się podnosiło, po prostu tego nie lubiła. Natomiast jej partner czy mąż, chyba było partner, bardzo lubił Luna Park, uwielbiał, chciał jeździć, chciał kręcić się, to było dla niego taki super fajn. I świetnie, jeden lubi rybki, drugi lubi akwarium, jeden lubi psy, drugi lubi koty. I pozwalamy sobie być tym, kim chcemy być. Ja mogę kochać psy, nie zrobię krzywdy kotom. I teraz możemy być kim tylko chcemy, możemy robić co chcemy, ale osoba toksyczna, narcystyczna w bardzo prosty sposób pokaże ci, że nie możesz tego zrobić. I wracając do naszej klientki, która kategorycznie mówiła nie, nie chcę, nie, boję się, tłumacząc, boję się, jest mi niedobrze, potem mój organizm wariuje, źle się potem przez cały dzień czuję, nie mam na nic siły, nie, nie chcę z tobą jeździć. Raz, drugi, piąty, dziesiąty. Aż w którymś momencie partner obarczył winą i powiedział: ja się fatalnie bawię w tym lunaparku, ponieważ ty nie chcesz się ze mną bawić, ponieważ ty nie chcesz ze mną jeździć i zepsułaś mi cały dzień. I często są to takie proste, bardzo proste zdania, bardzo proste przerzucanie win na drugą osobę, jak na przykład nie chcesz ze mną pójść do kina? Okej, no widzisz, ja się tak staram, a ty nie chcesz ze mną pójść do kina. Nie chcesz mi pożyczyć pieniędzy, przyjaciółka do koleżanki, tak? Przyjaciółka do przyjaciółki. Nie chcesz mi pożyczyć, jakbyś mnie lubiła, miała do mnie zaufanie, to byś to zrobiła. Czyli są to takie trochę szantaże emocjonalne, bardzo często na niskiej półeczce, czyli na takich drobnych, delikatnych rzeczach, ale kiedy zbierzemy to do kupy przysłowiowej i zrobi nam się z tego 100 tysięcy takich małych haczyków, to ty w którymś momencie widzisz, że ilość twoich nie, nie, nie chcę, nie, nie mam ochoty, nie, nie chcę, jest tak przerażająca, że w którymś momencie się zaczynasz zastanawiać, że chyba jesteś problemem, bo ciągle odmawiasz, bo ciągle nie masz na co ochoty.
Co bardzo charakterystyczne dla osób narcystycznych, toksycznych, zaburzonych, osób takich, które wykorzystują ten sposób manipulacji, jest to, że jedno, drugie, trzecie, twoje nie nie wystarcza. To trzeba powtórzyć 100 razy, ale bardzo często za 101 wybuchasz i mówisz, no do cholery jasnej, przecież ja już nie chcę mówić 20. raz, że nie mam ochoty na ten Luna Park. I wtedy co się dzieje? I wtedy jesteś agresorem. Wtedy jesteś kimś, kto mówi, zobacz, ty krzyczysz, ja się przecież tylko zapytałem, zapytałem, a ty od razu krzyczysz. I w ten sposób rodzi się twoje przekonanie o tym, że ty jesteś problemem w tym świecie. Więc kiedy prześledzisz swoją komunikację z drugą osobą i zobaczysz, przepatrz się, taki jest najprostszy sposób, który zawsze pracuję z osobami, jest taki, w którym mówię, prześledź swoje nie, prześledź swoje ataki złości, prześledź to, kiedy pokazujesz partnerowi, partnerce, że nie masz na co ochoty. Prześledź to, dlaczego powiedziałeś nie. Dlaczego w którymś momencie się zdenerwowałeś? Zobacz, przeanalizuj te rzeczy, czy to nie była kwestia 25. raz powiedzenia nie, nie chcę. Zmuszenia ciebie do czegoś, na co naprawdę nie masz ochoty, a potem przerzucenie. Zrobienie z ciebie kozła ofiarnego w postaci tak jak tej klientce pan zrobił w Luna Parku, bo on się przez nią nie może bawić. My często widzimy takie sytuacje, nie reagując na nie, bo my bardzo często, osoby, które wchodzą w takie układy, pozwalają drugiej osobie mieć swoją wolność, czyli rozumieją, że ktoś może nie mieć na coś ochoty, ktoś może nie mieć ochoty na kino, spacer, Luna Park, może mieć nudności, nie wiem, nie lubić tego zjeść, nie lubić tamtego zjeść, nie lubić tu pojechać, tak? Każdy z nas to rozumie i normalny człowiek, zdrowy, będzie odmienność drugiego człowieka rozumiał. Natomiast problem dla osób, które funkcjonują w tym układzie, zaczyna się wtedy, kiedy nie dochodzi do was, do mnie, bo tak samo u mnie było, że mam prawo czegoś nie chcieć. Mam prawo powiedzieć słowo nie. I oczywiście w tym momencie rodzi się pytanie, skąd się u mnie wzięło to przekonanie, że ja nie mogę powiedzieć nie, że ja mam prawo odmówić, że ja mam prawo czegoś nie chcieć. Oczywiście gdzieś tam w dzieciństwie to się rodzi i tu trzeba zrobić porządek z wewnętrznym dzieckiem, z tym, dlaczego tak funkcjonujemy, ale kiedy prześledzisz i zatrzymasz się i zobaczysz, jak to jest robione, jak ten paraliż umysłowy, w którym ty za chwilę, kiedy taki, wyobrażam sobie tą klientkę idącą tym lunaparkiem z nafoszoną, obrażoną, milczącą, karającą ciszą twarzą swojego partnera, w którymś momencie mówi: no dobrze, przecież ja nie chcę, żeby on miał źle, przecież ja nie chcę, żeby się na mnie gniewał. Więc nawet jeśli ta klientka nie wsiądzie na tą zjeżdżalnię, na tą huśtawkę, karuzelę i tak dalej, to będzie się kajała i będzie prosiła swojego partnera o to, żeby jej wybaczył, żeby się nie gniewał, bo przecież ona nie miała nic złego. I tak funkcjonują standardowo ofiary, osoby, które nie rozumieją, że słowo nie nie oznacza nic złego, że ustawianie swoich granic w drobnych rzeczach, nie mam dzisiaj ochoty na kino, nie mam dzisiaj ochoty gotować obiadu, nie mam ochoty dzisiaj sprzątać, nie mam ochoty dzisiaj nic mówić, mam ochotę posiedzieć na przykład w ciszy. Nie uznajemy swojej wolności. Osoby narcystyczne, toksyczne, zaburzone permanentnie łamią to, wrzucając cię w poczucie winy. I niezależnie, co byś zrobił, jeżeli nie staniesz za sobą, ataki osób narcystycznych i tak nie przestaną funkcjonować. Czyli to, że odmówisz raz, to, że 20. raz powiesz, że nie chcesz, nie masz na to ochoty, osoba narcystyczna do skutku będzie próbowała złamać twoje granice. Bo tak jak powiedziałam na początku, granica jest czymś, czego nie wolno ci mieć, bo wtedy nie dasz z siebie zrobić złego obiektu, nie dasz sobie wmówić, że to z tobą coś jest nie tak. Dlatego nie jest taką prawdą wszechobecną, że wszyscy psycholodzy mówią uciekać od osób narcystycznych, nie dlatego, że tam się nie da nic zrobić, tylko dlatego, że popatrzcie, wasza autonomia, wasza pewność siebie, wasze granice, wasze zdrowe funkcjonowanie nie ulegnie zmianie w kontekście pracy nad tym związkiem. Osoba narcystyczna musi przerzucić na was winę, musi wasze złamać granice. Więc nie ustanie w tym, żeby w ten sposób próbować ciebie cały czas nagabywać na przekroczenie, zmianę i odsunięcie granic od siebie. Więc nie odchodzimy dlatego, że to jest dramat, tylko to jest totalna degradacja Twoich granic, poczucia własnej wartości, obniżenia twojej jakości życia. Dlatego odchodzimy, dlatego że zmiana w tym nigdy nie będzie możliwa. Oczywiście można funkcjonować, bo czasami są związki wieloletnie połączone ogromnymi biznesami i to splątanie życiowe i splątanie na przykład biznesowe jest świadomie bardzo często robione przez osoby zaburzone właśnie po to, żeby uniemożliwić takiej ofierze odejście. Więc ja się zgadzam i z wieloma takimi osobami pracuję, które zostają w związku świadomie, robiąc porządek w swoim biznesie, na przykład w swojej rodzinie, w swojej przestrzeni osobistej, ale wtedy trzeba mieć świadomość, że powtarzanie 100, 200, 300, 400 razy dokładnie tego samego zdania będzie miało miejsce. I tak jak powtarzamy do dwulatka, zostaw to kochanie, nie bierz tego, bo to tego nie wolno. Tak samo i do osoby zaburzonej 100, 200, 300 razy powtarzamy, nie wywołując w sobie reakcji złości, nie wywołując katastrofy. Można to zrobić i nawet trzeba, jeśli musisz czasowo pozostać z osobą narcystyczną i zrozumienie, że to tak jakbyś trochę powtarzał, powtarzała do dwulatka, trzylatka, dokładnie to samo zdanie, a ono i tak nie przyniesie żadnego rezultatu, bo w przypadku dwulatka to wielka ciekawość i chęć zobaczenia, doznania i poznania tej rzeczy, tej sytuacji, więc on musi to dotknąć, zobaczyć. Osoba zaburzona, toksyczna, narcystyczna, borderline będzie działała na przestrzeni konieczności łamania twoich granic. To jest jej mechanizm obronny. Mechanizm, który musi cię pozbawić granic. Więc, kochani, takim krótkim przykładem chciałam Wam pokazać, na czym polega odwracanie roli i wpędzanie Ciebie w poczucie winy. Nie wejdziesz w to poczucie winy, jeżeli będziesz A. miał świadomość tego, jak działa mechanizm odwrócenia roli, B. wpędzenia Ciebie w poczucie winy, C. Konieczności posiadania poczucia własnej wartości, ale takiego nie wywyższającego, ale poczucia wartości, kim jestem, co się z tą osobą dzieje. Bo naturalnym, i to zawsze spotykam, jest wasza druzgocąca chęć posiadania sprawiedliwości, że ta osoba zrobiła tyle krzywd. Tak, tylko to wciąż jest historia o osobie narcystycznej. Wciąż i wciąż gramy w grę osoby narcystycznej.
Czas zająć się sobą i o to cały czas walczę na tym kanale, po to robię kursy i nie przepuszczę i nie odpuszczę, dopóki osoby nie zrozumieją, że w nich jest praca, a nie w tym, żeby zrozumieć, zmienić i cokolwiek zrobić z osobą narcystyczną. Tego się nie da zrobić. Trzeba, i o to walczę, żeby po okresie ogromnego poczucia niesprawiedliwości, braku bezpieczeństwa, które jest na początku wszechogarniające, totalnej izolacji w świecie, żeby osoby zrozumiały, że tylko natychmiastowa praca ze sobą, odwrócenie się w swoją stronę i zrozumienie, że nikogo nie mamy prawa zmienić i na pewno nie zmienimy tej osoby, ani nikogo innego nie mamy prawa zmieniać, ale musimy zmienić siebie. Musimy nauczyć się funkcjonować w tym świecie i jeśli czasowo musimy zostać, to zostajemy, ale uczymy się pewnych rzeczy, ale jeżeli możemy, to ewakuujemy się, bo to do niczego nie służy. Moi drodzy, bardzo pięknie dziękuję za ten etap łamania granic i tę manipulację, pokazanie, jak wygląda ta manipulacja, dobrze? Pamiętajcie proszę, że najprostszym sposobem wyjścia jest zaproszenie, kiedy nie macie pewności, zaproszenie, dobrze, to co proponujesz? Ja nie mam ochoty na tą karuzelę, boli mnie brzuch, rozumiesz, co ja mówię, to co proponujesz, tak? No ja chcę, żebyś weszła na karuzelę, no ale ja nie chcę, powtarzam ci jeszcze raz, nie chcę. Czy jakieś inne masz rozwiązanie? Możemy potem wspólnie pójść na kawę, ja sobie usiądę, ty się przejedź, a ja potem pójdziemy na wspólną kawę, po prostu mnie boli brzuch. Po prostu tyle. Dobrze? Więc moi drodzy, pamiętajcie, kompromis jest najważniejszy i wtedy możemy odczytać intencje. Możemy zobaczyć, czy ta osoba chociaż trochę chce się cofnąć, bo wtedy jest jakakolwiek szansa, że nie jest osobą zaburzoną. Dziękuję Wam bardzo pięknie za film. Przypominam o kursach, które są dostępne, o kursie poczucia własnej wartości, o kursie o myślach, które bardzo bolą. One są już na kanałach dla wspierających, ale koszt miesięczny takiego kanału to 14 zł, więc mam nadzieję, że nie jest to cena na tyle niedostępna, żebyście nie mogli z tego kursu skorzystać. Bardzo Was serdecznie zapraszam. Można wykupić miesięczny, ściągnąć sobie materiały, zobaczyć, popracować, a ja zapraszam już od 23 na silny, silna jak skała, czyli o odporności psychicznej, która jest bardzo, ale to bardzo potrzebna na etapie odchodzenia, wychodzenia, etapie pierwszego roku, myślę, od odejścia od osoby narcystycznej jest bardzo ta siła potrzebna, bo jak niektóre osoby mówią, odejście to małe miki, Wytrwanie w sytuacji, w której nie wrócimy i w sytuacji, w której będziemy się czuli w miarę dobrze i odbudowywali swoje poczucie własnej wartości i resztę, to jest dopiero zabawa. Więc wszystkich, którzy się zastanawiają, co robić, zapraszam bardzo serdecznie. Od 23 ruszę na otwartym kanale, ale od razu jakby po zakończeniu przechodzi na kanał dla wspierających. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za ten film i do miłego zobaczenia.